Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Energię kinetyczną EK ciała o masie m poruszającego się z prędkością v można obliczyć ze wzoru EK równa się m razy v do potęgi drugiej przez 2, którym równaniem opisano v poprawnie wyznaczone z tego wzoru. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Więc mamy tutaj wzór na energię kinetyczną i mamy obliczyć samo v, czyli tak trzeba przekształcić ten wzór, żeby było v równa się coś, tak? Więc przede wszystkim ja zazwyczaj robię w ten sposób, że jeżeli mam ułamek, to patrzę się, co jest na dole w tym mianowniku, więc obie strony mnożę przez 2. Więc będzie EK razy 2 i ten ułamek też razy 2. I tutaj E razy 2, EK razy 2 to będzie 2EK, a z prawej strony dwójki nam się ładnie skrócą. Więc co nam wychodzi? 2EK równa się, tu zostaje tylko m razy v do potęgi drugiej. A mamy obliczyć v, więc trzeba się pozbyć tej literki m. Skoro jest razy m, to my obie strony podzielimy przez m. I ja to zrobię na kresce ułamkowej. Czyli 2EK przez m równa się m razy v do potęgi drugiej przez m. I tutaj m nam się ładnie skraca z m, co nam zostaje? 2EK przez m równa się v do potęgi drugiej. Ale mamy policzyć samo v, więc jeżeli v jest do potęgi drugiej, to ja na obie strony nałożę pierwiastek. I teraz lewa strona będzie pod pierwiastkiem, równa się prawa strona pod pierwiastkiem. I tutaj v kwadrat, gdy jest pod pierwiastkiem, to ten kwadrat nam się skróci z pierwiastkiem. Tu z tej strony, z prawej zostanie tylko v, a lewa strona zostaje bez zmian z pierwiastku. I teraz szukam moje prawidłowe rozwiązanie. Pierwiastek z 2EK przez m. To jest odpowiedź C. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.